Cześć! Dzisiaj przedstawię wam przerażające nagrania z Polski, których zapewne nie odważycie się obejrzeć w samotności. Zapraszam do oglądania. Numer 4. Czwarte miejsce zajmuje nagranie, na którym widzimy dziwną, bladą kreaturę, która przebiega przez snopy siana. Nagranie to jest dosyć przerażające. Zobaczcie sami. Numer 3. Trzecie miejsce zajmuje nagranie, na którym widzimy dziwne błyski na niebie. Czyżby był to dowód na istnienie UFO? Zobaczcie całe nagranie. Numer 2. Drugie miejsce zajmuje nagranie z jednej z pruszkowskich piwnic, na którym widzimy klauna, który wychyla się z piwnicy. Moim zdaniem jest to bardzo przerażające i chyba nikt nie chciałby się na niego natknąć. Zobaczcie całe nagranie. Numer 1. Pierwsze miejsce zajmuje nagranie, na którym widzimy dziwną istotę, która przebiega przez drogę na wsi. Nagranie jest dosyć dziwne i tajemnicze. Zobaczcie całe nagranie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film się wam spodobał.